Szczęść Boże, Julita Przyczka, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Mamy dwóch nowych świętych, to młodzi Włosi Pier Giorgio Frassati oraz Carlo Acutis. Są oni zaproszeniem skierowanym do nas wszystkich, zwłaszcza do młodych, by nie marnować swojego życia, ale kierować je ku górze. Akcentował podczas uroczystości kanonizacyjnych w Watykanie Ojciec Święty Leon czternasty. Plac Świętego Piotra wypełniony po brzegi. Pielgrzymi z całego świata, w szczególności ludzie młodzi, przybyli do Watykanu, by uczestniczyć w uroczystościach kanonizacyjnych dwóch młodych Włochów, Pier Giorgio Frassatiego oraz Carla Acutisa. Uroczystościom kanonizacyjnym przewodniczył Ojciec Święty Leon czternasty. Pier Giorgio Frassati to młody człowiek z początku dwudziestego wieku. Był zaangażowany w apostolat wiary i modlitwy oraz niesienie pomocy biednym i cierpiącym. Z kolei Carlo Acutis to nastolatek naszych czasów, autor stron internetowych o cudach eucharystycznych i o świętych Kościoła, nazywany Bożym influencerem. Obaj, jak akcentował papież, prezentując sylwetki nowych świętych, byli zakochani w Jezusie i gotowi oddać Mu wszystko.
Obaj, Pier Giorgio i Carlo, pielęgnowali miłość do Boga i bliźnich za pomocą prostych środków dostępnych dla wszystkich, codziennej mszy świętej, modlitwy, a zwłaszcza adoracji eucharystycznej.
Entrambi, Pier Giorgio e Carlo, hanno coltivato l'amore per Dio e per i fratelli attraverso mezzi semplici, alla portata di tutti. La Santa Messa quotidiana, la preghiera, specialmente l'adorazione eucaristica.
Carlo mawiał: znajdując się przed słońcem opalamy się, znajdując się przed Jezusem w Eucharystii stajemy się świętymi.
Carlo diceva: un'altra cosa essenziale per loro era la confessione frequente.
Kolejną istotną dla nich rzeczą była częsta spowiedź. Carlo napisał: jedyną rzeczą, której naprawdę musimy się bać, jest grzech, i dziwił się, ponieważ, jak powiedział, ludzie tak bardzo troszczą się o piękno swojego ciała, a nie dbają o piękno swojej duszy.
Carlo ha scritto: l'unica cosa che dobbiamo temere veramente è il peccato. E si meraviglia perché
Pier Giorgio Frassati zmarł w wieku dwudziestu czterech lat na chorobę Heinego Medina. Jego beatyfikacji dokonał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Ojciec Święty Jan Paweł drugi.
Z kolei drugi, wyniesiony dziś do godności świętych Carlo Acutis, zmarł na białaczkę mając piętnaście lat. Na ołtarze w dwa tysiące dwudziestym roku wyniósł go ojciec święty Franciszek.
Carissimi, i santi Pier Giorgio Frassati e Carlo Acutis sono un invito rivolto a tutti noi, soprattutto ai giovani, a non sciupare la vita, ma a orientarla verso l'alto e a farne un capolavoro.
Umiłowani, święci Pier Giorgio Frassati i Carlo Acutis są zaproszeniem skierowanym do nas wszystkich, zwłaszcza do młodych, by nie marnować swego życia, ale kierować je ku górze i uczynić z niego arcydzieło. Zachęcają nas swoimi słowami. Nie ja, ale Bóg, mawiał Carlo, a Pier Giorgio, jeśli Bóg będzie ośrodkiem każdego twego działania, wówczas wytrwasz i dojdziesz do celu.
Ci incoraggiano con le loro parole. Non io, ma Dio, diceva Carlo. E Pier Giorgio, se avrai Dio per centro di ogni tua azione, allora arriverai fino alla fine.
To prosta, ale skuteczna formuła ich świętości. Jest to również świadectwo, za którym powinniśmy podążać, aby w pełni cieszyć się życiem i iść na spotkanie z Panem na uczcie w niebie.
Questa è la formula semplice, ma
Na zakończenie liturgii kanonizacyjnej papież Leon czternasty zawierzył wstawiennictwu nowych świętych i błogosławionych pokój na świecie. Przypomniał, że wczoraj do chwały ołtarzy wyniesione zostały dwie ofiary sowieckiego reżimu, katolicki biskup w Estonii oraz młoda Węgierka, która zginęła z rąk czerwonoarmisty, broniąc się przed gwałtem. Do dwudziestego piątego września rodzice mają czas na złożenie oświadczenia w sprawie rezygnacji swoich dzieci z demoralizujących zajęć tak zwanej edukacji zdrowotnej. Szkoły nie mają prawa odmówić przyjęcia takiego pisma.
Księża biskupi wystosowali specjalny list do wiernych z okazji piętnastego tygodnia wychowania. Sprzeciwiają się w nim decyzjom rządu w sprawie ograniczania lekcji religii. Podkreślają, że religia w szkole jest konstytucyjnym prawem uczniów i rodziców.
Lekcje religii nie są żadnym przywilejem, ale prawem wierzących uczniów i rodziców. Prawem, które potwierdza konstytucja naszej ojczyzny. Młody człowiek, aby się rozwijać i dojrzale żyć, potrzebuje wartości, które niesie z sobą Ewangelia.
Poważnym problemem jest też wprowadzony do polskich szkół przedmiot tak zwana edukacja zdrowotna.
Pod którego płaszczykiem chce się przepychać do dzieci i młodzieży także tematy wulgarne, nieprawdziwe, schizofreniczną ideologię lewackiego środowiska europejskiego, gdzie się nie mówi białe to białe, a czarne na czarne, lecz najlepiej jakby wszystko było tęczowe. I tutaj w wolności, jaką mamy i posiadamy, mamy prawo i obowiązek używać zgodnie z sumieniem.
Mówił ksiądz arcybiskup Jan Romeo Pawłowski. Rodzice mają prawo wypisać dzieci z tego przedmiotu. Są w Polsce gminy, gdzie sto procent uczniów zapisało się na lekcje religii, jednocześnie wypisując się z tak zwanej edukacji zdrowotnej. Należy pamiętać, że deklaracje do szkół rodzice mogą składać jedynie do dwudziestego piątego września.
Pojawiają się jednak informacje, że część szkół nie chce przyjmować oświadczeń rodziców. Do naszej redakcji zgłosił się jeden z rodziców, który spotkał się z taką odmową. Na jego prośbę nie publikujemy jego wizerunku i zniekształciliśmy też głos.
Szkoła, szkoła nie chciała przyjąć ode mnie wniosku, dlatego że podali mi informację, że mają czas, mamy czas, my rodzice, złożyć tą deklarację do dwudziestego piątego, co wywołało moje oburzenie. Zostałem poinformowany, że najpierw odbędą się w szkole wywiadówki, najpierw będziemy, rodzi-, nauczyciele będą o tym rozmawiać z rodzicami, a dopiero później można składać deklarację, co uznałem za manipulację.
To manipulacja, ale też złamanie prawa, mówi były minister edukacji narodowej profesor Przemysław Czarnek.
Jeśli któraś szkoła nie chce przyjąć tego rodzaju oświadczeń o wypisaniu dzieci, to należy to zgłaszać natychmiast do naszych biur poselskich Prawa i Sprawiedliwości. Będziemy podejmować interwencję w każdej ze szkole, jeśli tylko będzie wskazana. Dlatego, że jest obowiązek prawny przyjęcia takiego oświadczenia o rezygnacji do dwudziestego piątego września i nie ma od, odstępu od tego obowiązku.
Od tej decyzji zależy przyszłość dzieci, podkreśla ksiądz arcybiskup Jan Romeo Pawłowski.
Prawdę o zdrowiu, o rodzinie, o życiu i jego przekazywaniu niech podają młodemu pokoleniu same rodziny oraz ludzie, którzy to czynią w sposób prawdziwy, szanujący przekonania religijne, a nie jakieś sfrustrowane programy ideologiczne, które dzisiaj są, a jutro znikną w bagnie diabelskich sztuczek. Pamiętajcie, rodzice i dziadkowie, od waszej decyzji, także w tej kwestii, decyzji przed dwudziestym piątym września, zależy przyszłość waszych dzieci i wnuków, a poprzez nią prawdziwa wolność Polski i Polaków.
Wielu rodziców rozumie zagrożenie wynikające z nowego przedmiotu i masowo wypisuje swoje dzieci z edukacji zdrowotnej. Są szkoły, w których całe klasy zrezygnowały z tych zajęć.
Na Jasnej Górze odbyły się ogólnopolskie dożynki z udziałem prezydenta Karola Nawrockiego. To wielkie dziękczynne święto polskiej wsi. W homilii ksiądz biskup Krzysztof Włodarczyk podkreślił rolę rolników. To oni są gwarancją bezpieczeństwa żywnościowego Polski.
Drodzy rolnicy, to wy mocno jesteście związani z wezwaniem Pana Boga z Księgi Rodzaju. Czyńcie sobie ziemię poddaną. Od zarania dziejów wypełniacie niezmiennie i niezmiernie wasze ważne powołanie.
To wy trudzicie się, by właśnie nie zabrakło chleba powszedniego i innych produktów żywnościowych. Jesteście ciągle potrzebni narodowi, bo go żywicie.
Tu jest Polska i Polska, która trwa także za sprawą polskiej wsi i mieszkańców polskiej wsi. Tak pięknie pisał o tym i mówił Wincenty Witos, jeden z ojców polskiej niepodległości, mówiąc, że w najtrudniejszych czasach, w najtrudniejszych czasach polski chłop zachował i ziemię, i religię, i narodowość. I dzięki temu Polska po roku osiemnastym mogła się odrodzić. To się nie zmienia na przestrzeni wieków. Polska wieś i polski chłopi żywił i bronił. Chcę prowadzić, moi kochani, was do czasów i w czasach, w których polski chłop i polska wieś tylko żywi, a bronić nie musi. Chcę, żebyśmy żyli w świecie bez wojny. Jako zwierzchnik sił zbrojnych zrobię wszystko, by tak się stało, by polska wieś żywiła, a nie musiała bronić, choć zawsze można przecież na was liczyć. Dlatego będę i jestem głosem polskiej wsi i w Polsce, i na całym świecie.
Na teraz to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Z Panem Bogiem.